Siemaneczko, kochani, witam Was serdecznie. Sobota, sobotni poranek. Ja już od rana latam jak yy, porażony prądem takim pozytywnym, wiecie, obudziłem się dziś rano. No dzisiaj jest sobota akurat taka dyżurna, gdzie sobot jest tylko kilka w ciągu roku, gdzie yy, w tym punkcie honorowego krwiodawstwa można przyjść oddać krew. Ja z racji tego, że pracuję do późna, nie mam możliwości w tygodniu, więc wstałem o szóstej trzydzieści, na siódmą już byłem oddać krew. Później kaplicza, godzina z Panem, ze Słowem. Teraz jeszcze mi się udało wejść do kościoła, akurat była komunia, także krótka modlitwa, przyjąłem jeszcze Pana Jezusa. Małe zakupki i do domu. No i kochani, no po co wam to wszystko mówię? Nie po to, żeby się chwalić, bo to nie wiem, czy to jest do chwalenia, ale po to, żeby zainspirować was, kochani, że Bóg jest, Bóg jest dobry, Bóg chce być z nami, tylko musimy się na Niego otworzyć, musimy Go we wszystkim szukać. Tego wam, kochani, z całego serca życzę. W dzisiejszej Ewangelii mamy o tym właśnie, żeby nieustannie się modlić do Boga, a On nie będzie zwlekał z przyjściem do nas, ze swoją obecnością, bo w tym naszym trudnym życiu, w tym zabieganiu, w tych różnych trudnościach, problemach, cierpieniu jest nam On bardzo potrzebny, aby był z nami, abyśmy mogli odnaleźć Jego obecność, kochani. To jest niesamowite. Wiedzieć, że Bóg jest cały czas ze mną, z Tobą, z nami. Tego Wam, kochani, życzę. Życzę Wam dobrej soboty, dobrego weekendu. I szukajmy Go wszędzie. A zobaczcie tutaj jeszcze takiego gościa, który jest ze mną. Też szuka Pana. Prosił o jałmużnę. Trzymajcie się. Do następnego filmiku. Pozdrawiam Was serdecznie. Z Panem Bogiem. Pa!